Hej, z tej strony Dyku i kontynuuję przygody w Robin Hoodzie. Ja tutaj sobie otworzyłem um, kryjóweczkę z jedną rzeczą, ze, ze skrzynią. Były światełka, widzieliśmy to już w poprzednim odcinku. Mam chatę trapera postawioną, ale muszę mieć jeden punkt umiejętności, żeby móc to postawić. A ja sobie idę powoli w kierunku zadanka. Kurde, zanim ty machniesz, to zdążę zwierzyna przebiec. Bo musisz stanąć, nie? Uuu, tędy nie bardzo mogę zejść. Myślałem, że jest niżej. I to zdecydowanie niżej. Przystąpimy? Może. A ty co, zaklinowałeś się tu? Okej, ten łuk prawie nic nie robi. Dobra, dużo nie straciłem życia. Wow. Takie cieniaski z nich. Ale zobaczmy, co tu chowali i trzymali. Widzę, że nic specjalnego. Pobiegnijmy do zadania.
Friend or foe?
Depends what you think of King John and the sheriff.
One onto the pyre, the other to stoke the flames with.
Friend.
Uh, very well. The name's Theobald, good master. On a quest to find Cogain. On the road for months, all of us. The sheriff, may his part shrivel and fall off, has been a thorn in all our sides. Left my home in cinders. Barely made it out with the family. Gathered the rest of the people, and so through the woods we go week after week.
Cocaine. Don't take offense, but that is a made-up place.
Not made up, but legendary, and I shall find it. Besides, better to look for Cogain than to live where the sheriff rules.
There's some right on your side. Perhaps you'll make a stay at my village. It's...
I'll stop you there. I thank you, but we continue on. The sooner we set out, the faster we'll... Damn it, what now? Spirits!
Wow, co tu się wydarzyło? Z nim już walczyliśmy. Pomóżmy naszemu. Rozbierajmy najpierw rzeczy.
Robin's actions bring hope to the poor and needy. However, they do not escape the attention of the Sheriff of Nottingham. It is known that one could hardly find a more formidable foe in the entire kingdom.
Blasted savages. Normally we manage, but we've been on the road for some time and we'd be in dire straits if it weren't for you. I can't offer much. Hunger afflicts us too. But tell me your name, and anyone we meet will know its bearer is a good man and fierce warrior.
I've no want for gold, nor do I seek admiration, but thank you. I am Robert of Locksley.
Thank you, Robin of Locksley.
Wow. Brzydko nam się kończy. Okej. Podleczeni i będziemy szli w stronę drogowskazu. Zbliżamy się do questa.
Oh, I see you're planning a crusade. I've been on one already, and I don't recommend them.
What sodding crusade? They don't want to pay us. I'd flog the whole lot of 'em, but I don't see myself as an outlaw.
How lucky that I already happen to be one. May I help?
It's been long since I believed in help without interest. Who are you?
They call me Robin Hood, and my business is disrupting our so-called rightful rulers and helping those faced with injustice.
Uh, boss, we're the ones faced with, uh, uh, injustice, right?
Ah, blast you, Erlich. Yes, we're the ones faced with injustice. Listen, Robin, since that's what they call you. Days ago, we were whipping some poor cunts in the name of our good King John, yeah?
You seem like a bunch that knows how to whip, so I'll take your word for it.
Exactly. And when the job was done, instead of handing us our gold, they rained arrows on us. Is that justice?
Absolutely not.
Ah, that's what I mean. Will you help us get our gold? I bet it's not the only thing held by the king's men in the nearby outpost. We'll be waiting for you here.
The king's men and gold, you say? Hmm. I won't be long. Don't make yourselves at home too much.
Wezmę sobie zapłatę z góry, własnej skrzyni i kolejnej. Ale już ostatnia prosta. O, wróg. Dobranoc. Na tą stronę dzisiaj drogowskaz, a tutaj mamy kolejną zagadkę. Wow. Ups. Dobra, już wiem, co tutaj mamy do zrobienia. Tylko moment. Konwój króla rozpoczęte. Gdzie on jedzie? Tu jedzie.
Uh, you're under attack! Is there someone there?
Wow. Ocknij się. Ty zanim się machniesz tym mieczem, to oni... Ucieczka. Ucieczka taktyczna, bo szybko. Dawaj jeszcze jedno.
Taktyczny cof. Nie mam kondycji. Okej, jest ich dwóch pokonanych. Okej, kondycja. Przez chwilę dźwięku nie było? Ej, gdzie konwój? Konwój nawiał. Oddać mój konwój.
I think I've heard something. Enemy spotted!
Okej, to mnie nie chciało być. Dobra. Taktyczna cofka. To jesteś piątka, to jesteś trzy.
Shoot him in the leg!
Kurde. Ta wytrzymałość.
Pin him down!
No chodź, łuczniku. Gdzie uciekasz? Otrzymaliśmy kosztowności.
Obóz jest pusty, reputacja zdobyta. To przy okazji zrobiliśmy coś, co miało być na potem. Ale zabierzemy sobie wszystko, co możemy z tego miejsca. Nie no, nic specjalnego tu nie widziałem. Chyba że tu. Dobra, są monetki. Potrzebujemy coś zjeść. A, poza walką nie tracimy kondycji. Fajne, fajne. Ale ja chcę wrócić do tej mojej zagadki. O kurde. To jest tak na styk zrobione. Tego to się nie spodziewałem. Taka fajna, połączona zagadka. Pytanie, czy da się naprawić ten miecz. Punkt umiejętności zdobyliśmy jeden ze zwoja. Dobra, to jeszcze mamy czas na zrobienie zadanka. Tylko trzeba żytko odnowić. Mamy coś jeszcze na życie? Mamy dwa piwa w razie co? Raz, dwa, trzy, czterech ich tu jest.
To arms, brothers!
Ósmy poziom masz. A ty masz? Piąty. Jeden mniej. Ty masz czwarty, piąty i ósmy. Dobra.
Fire at will!
Zwykły miecz bliski zniszczenia.
Pin him down!
Dawaj go.
Someone's here!
Dostępne nowe punkty. Pięknie. O, ale ta główka poleciała.
Search the premises!
Jeszcze łucznika tam mamy. Ale łucznik zdążył tam nawiać do obozu już. Czy nie?
Shoot him in the...
Nie, jest tu.
Fire at...
No chodź, łuczniku, chodź. Łucznik.
Pin him down!
Dobra. On już i tak nie żył. Niepotrzebnie strzelałem. Mam miecz uszkodzony. Będzie trzeba go chyba naprawić. Ale tutaj już się wydaje, że nikogo więcej nie będzie. Myślę, że wam odpuszczę lutowanie. To sobie zrobię na spokojnie.
I się zobaczymy za moment. Może znajdę coś ciekawego, to wam pokażę. Coś muszę zrobić z tym i z tym. Tylko nie mam pomysłu co i jak. Chyba że przez uszkodzony miecz nie jestem w stanie tego zrobić, bo łukiem próbowałem i nie jestem. Chyba kumam. Łukiem w to strzelić. Okej. Mam żołd najemników. No i tak to dalej mi się świeci. Więc ciekawe, ciekawe. A więc zostawmy tam to w spokoju. Oj, konopia była. To już rzadki widok, to warto podnieść.
Uh, there you are, Robin in a hood. Alive? Well, got the gold.
Safe and sound, and I've brought something back. Here's your gold, just as agreed. It should cover treatments for the men wounded by the arrows, too.
It's a fair trade, Robin of the Sherwood Forests. I'll drink to your health at the tavern. May your path be straight and the gold always weigh heavy on you. Take this, too, as a keepsake. You'll know how to make a cover similar to ours with it. Seems like you're rather fond of them. Farewell.
Be well, Robin. Safe roads.
Mamy kolejną zagadkę. Tym razem na wciskanie kamyków. I mamy skrzynię. Uuu.
Okej, to sobie tu przerzucimy. Jedno zabierzemy. I miód pitny i to też sobie zabierzemy. Ja chciałem jeszcze po miedź podbiec sobie, którą mamy tutaj. I chyba sobie jej nie zabiorę. No, bo mam pełny ekwipunek. A nie, prawie pełny. Tylko coś bym musiał tam sobie wrzucić. Może jabłko? O. I ile się da, to byśmy tego nazbierali. Co ja podniosłem? Miedź dwadzieścia pięć. Już mamy. A jakiś kamień mam do wywalenia? Kurde, siedemnaście trochę szkoda. O, strzały. I teraz bym poszedł do chaty trapera, sprawdził, czy sobie mogę to zupgrade'ować, bo mamy punkt umiejętności. Tak, to są te punkty. Tropiciel jedyneczka. I bierzemy wszystkie te rzeczy. I teraz możemy się zająć punktami w tym drzewku. Mi jest ciągle mało slotów do noszenia. Ale dopiero tutaj mamy głębokie kieszenie. I szybszy ten tryb łowcy bym chciał mieć. I mamy jeszcze jeden punkcik, który bym dał w zdrówko. I piec mnie interesuje, bo jestem w stanie wytworzyć sztabki miedzi.
I niech się to tworzy. O, ulepszyć mogę. Pięknie. Chcę zobaczyć, czy jest coś takiego jak kowal. Jest kowal. I nawet jesteśmy w stanie go od razu zrobić. I zobaczymy, co on ten ma. Z ciekawości. Zwykły srebrny i takie tam masz, tak? A jest w stanie mi to naprawić? Masz narzędzia naprawcze, ale potrzebujesz buki i monety. To jest handlarz, nie?
How are you doing?
Tak, kupiec. Ja bym chciał ci sprzedać moje rzeczy. Między innymi te trzy naszyjniki, ten sztylecik, naszyjniki z pereł mam dwa. Jeszcze mamy złotą bransoletę, sztuki jeden. No, skradzione dobra, jedną sztukę bym mógł ci sprzedać, okej. I polećmy do kowala. Sztabki srebra nie mam. I nie mam buku. Czy ja jestem w stanie kupić buk?
Is there anything you need?
Nie masz buku, handlarzu.
No nic, myślę, że w następnym odcinku poszukamy może buku gdzieś po drodze. To wszystko na sosny wygląda tutaj w pobliżu. Nam jest potrzebne do zestawu naprawczego na miecz, bo bez miecza to będzie kiepsko. Chyba że jakiś inny miecz sobie u niego wyprodukuje i też wzmocnię. No to, to chyba też, też sosenka. Gdyby był gdzieś tutaj buk, to pewnie podejrzewałbym, że na pewno się jakoś różni. Do tych terenów w ogóle nie mam dostępu, tak jakby nie były jeszcze nam przeznaczone do gry. Więc myślę, że na ten moment to by było na dzisiaj koniec. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Grał z wami Dyku. Zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, zostawcie lajka, komentarz i do następnego razu. Hej, hej!